Dajesz.
Jedna czwórka? Jedna.
Jedna.
Jedna czwórka atakuje. I to by było na tyle. Teraz <clears throat> trójki.
<laughs>
Zaczniemy może od niebieskiego zewnętrznego.
Zaczniemy od mojego tria.
Czyli licząc tak, trójka.
Bez tego
Trójka. Trójka.
Czy była umie liczyć?
Nie.
Fajnie, że chociaż rozróżniasz numerki.
Mła.
Ale już jakby była inicjatywa pięć, to byłby problem.
Jest trójka.
Ale normalnie czuję się, jakbym filmował partię szachów.
Pomyślcie, że nasze dzieci kiedyś będą oglądały ten filmik. Będą sobie myśleć.
Nie przyznamy się, który, kto, kto grał którą stroną.
Co ty robisz? Buła, czemu tego? A nie. Dobra.
No. Cicho tam, babo.
A czemu tego mi zaszczeliwuje?
Bo atakuje w cztery kierunki. Ten był tutaj, teraz tak. No kubik.
Ustawiam się.
Ty tam mi nie ustawiaj. To mnie zaraz przekręciłaś jakiś żeton. Ten dostał i teraz ten strzela za dwa w tego. Naboje. Nie wiedziałem, że kurwa tak szybko się skończą. Ile może być potencjalnych kierunków strzału jeszcze?
Chuj.
Nie no, chyba niewiele, nie, wiele nie zostało, może jeden czy dwa strzały jeszcze.
Dobra. Dobra.
Na którym skończyłeś?
No teraz ten. Czyli tak.
Jezu, on jeszcze trójek nie skończył?
Raz, dwa, trzy, czyli w medyka, nie?
Mhm.
Czyli teraz te kółko. Następny. Je. Ten w tego jeb.
Twoja stara w tego.
A ten w środku to jest jeb. I jeb.
Ta moja trójeczka przy sztabie.
No, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie.
Dla mnie ma.
Że zabierasz żetony.
Wszystkie? Dobra. Najpierw ten.
Oddaj go.
Po kolei kręgami.
Trzeba go pochować.
Ten ma dwa. Żyje. Sztab nosek.
Dla potomności.
A ja chciałem ten YouTube wrzucić.
To wyłącz dźwięk. <laughs>
Cały urok stracił. Pół planszy nagle oczyszczone.
Jedno postawienie żetonu, wielki krok dla ludzkości.
Mm, znowu mam wiele opcji stawienia żetonów. <laughs>
Chyba oczyściłeś.
Coś mi zajechało. Myślałam, że to po bitwie, a to bóle spod pachy.
Dobrze.
<laughs>
To teraz dwójki.
Zapaszki spod paszki.
Mm, dzisiaj pani doktor nam powiedziała, że Lela ma brudne pachy.
Czemu?
Bo miała. <laughs>
Bo mogła.
Epickość, kurwa. Miała brudne pachy, bo miała.
Chłe, chłe, chłe.
Tak?
A czemu ja tutaj mam dwa?
Mój, mój sieciarz jest dwójką teraz.
A.
Ty, w sumie racja.
Za trzy.
No masz za trzy.
<laughs> No tak, za trzy.
Dobra. Do wora. Do wora.
Ale spoko, już mu się dupa odsłoniła teraz.
<laughs> Będziemy...
Mm, no syn zaraz zrobi mm, przesuwałkę!
<laughs> Chyba nie, bo Kubik zaczął walkę. <laughs> Dobra.
A
Jedynki.
Jedynki.
bloker?
No bloker stoi.
Blokuje.
Bo ma trzy życia.
Aż tyle?
Debilu.
No tak. Jedynki. Moja jedynka strzela tu. Strzela tu. I więcej ta jedynka nie strzela. I ta jedynka strzela tu.
Gdzie ci ty?
To jest tylko strzela sześć, a nie.
Gdzie? Kubik nie widzi tej jedynki.
Co? Z osiemnastki na szesnastkę.
<laughs> Spierdalaj.
I to z zieloną talią.
Teraz jest solo.
Sztaby.
Patrz. Kariera solo.
Dobra.
No w sumie to jeden sztab.
Dwa.
A faktycznie też robi, no racja.
Ten ma raz i ten ma raz.
Finito.
Dobra.